Andrzej w rozmowach z amerykańskimi związkami zawodowymi doprowadził do tego, że Polsce przyznano olbrzymią zapomogę na Solidarność w wysokości jednego miliona dolarów. W tamtym czasie milion dolarów był wart, można powiedzieć, więcej niż dziesięciu dzisiejszych milionów, a w ogóle w podziemiu to miałby wielką wagę nieprawdopodobną. No ale można powiedzieć, Warszawka, z którą byliśmy w konflikcie i która chciała na trupie Solidarności budować nowy, piękny świat, doszła do wniosku, że takie zasilenie Solidarności tymi pieniędzmi byłoby trochę niebezpiecznie, przedłużyłoby agonię i wobec powyższego postanowili zasilić budżet P R L-u, kupując karetki pogotowia i otwierając jakąś tam przychodnię.